Krzysztof Kolany, analityk bankier kropka p l. W dzisiejszym wykresie tygodnia odejdziemy od bardzo medialnych rynków akcji i przyjrzymy się rynkowi długu amerykańskiego, na którym, no mówiąc wprost, mamy do czynienia z paniką, tyle że jest to panika kupna. Przez ostatnie dwa i pół tygodnia ceny amerykańskich obligacji dziesięcioletnich wzrosły o ponad pięć procent, co przełożyło się na spadek rentowności amerykańskich dziesięciolatek poniżej jednego procenta. I jest to pierwszy taki przypadek w historii, aby amerykański dług przynosił tak niską rentowność. Tym bardziej, że jeszcze na początku roku rentowność amerykańskich papierów dziesięcioletnich podchodziła pod dwa procent. Przepołowienie się rentowności amerykańskiego długu w ciągu tak naprawdę dwóch miesięcy oznacza bezwarunkową kapitulację inwestorów. Tylko inwestor skrajnie zdesperowany kupuje papiery przynoszące jeden procent rocznie, podczas gdy inflacja cenowa przekracza dwa procent. Ale w Europie jest jeszcze gorzej, gdyż w strefie euro ze świecą szukać papierów, które przynoszą nieujemną rentowność. W związku z tym Amerykanie mogą niedługo stanąć przed problemem, z którym Europejczycy zmagają się już od ładnych kilku lat, czyli z ujemną, ujemnymi rentownościami długu skarbowego.